Ja może będę mówił, jakie przeszkody jeździec pokonuje. Jest to bramka. Zobaczcie, specyficzny sposób pokonywania, pokonywania tej bramki. Te przeszkody nie zostały wzięte z kapelusza, tylko to są rzeczy, które kowboje na prerii amerykańskiej musieli po- pokonywać. Otwieranie bramek, żeby bydło przepędzić na drugą stronę pastwiska. To jest klasyczny galop, skok przez drąg. Grzegorz wjeżdża w tej chwili w kwadrat, na którym robi obrót. To też często się zdarzało, że kowboj musiał się obrócić w miejscu, żeby zareagować odpowiednio na, na stado, które miał pędzić. No mostek. To jest taki klasyczny mostek, ale często były mostki jakieś gdzieś nad wodą, nad przepaścią. Te konie spokojnie to pokonywały. Zobaczcie, Grzegorz też jedzie bez ogłowia, jedzie na kordeo. Jest to wyższa szkoła już jazdy. Koń kierowany jest ciałem, a tak naprawdę to, żeby takiego konia tak pokierować, to jest połączenie dwóch głów, końskiej i ludzkiej. I w ten sposób się jeździ. No i klasyczny przejazd Grzegorza przez drągi, wszystko w kłusie, spokojnie. Cofanie, no, tak długie nie jest naturalnym chodem dla konia, ale można to go nauczyć. Koń ma cały czas głowę spuszczoną, ogląda przeszkody. No i klasyczny side pass, chodzenie bokiem. Nie, trzeba było jakąś gałąź, jakąś drąg przejść. Dziękujemy bardzo.